Słuchajcie, mały zaskroniec tu leży i udaje, że nieżywy. Mordę otworzył. No pokaż się tu. Pysk otwiera. Leży. Kurczę, ostrości nie mogę złapać. Zobaczcie. Na plecy się położył i udaje, że zdechły. No chodźcie tutaj, idź na bok gdzieś sobie. Poczekamy, może się obróci. A tutaj miałem bańki na paliwo postawione i nie wiem, albo kot go tutaj zapędził, chociaż kota nie widzę tutaj, ale no zobaczcie, go dotknę, zaraz się weźmie. O, wyłożył się głową do góry, pysk rozdziawił, że on zdechły jest. Chodźcie, wezmę gdzieś na bok, bo to kurczę samochodem wystartuje to. O, gryzie się. Idziecie tutaj, puścimy cię. <clears throat> Młodziutki. Idź sobie tu gdzieś, idź. O. No zasuwaj. Dalej. Ja tych zaskrońców to coraz więcej mam tutaj i to właśnie same maluchy takie roczne czy dwuletnie chyba to są. Dobra, niech sobie siedzi. Cześć, na razie.